Dzień drugi nastał w ten oto magiczny, cudowny sposób. Siergiej dalej nie posprzątał, ani nikt mu nie posprzątał w sumie, w celi. Wydaje mi się, że cwany lis pla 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 pla, czyli robicie mordy. Nope. Cześć, Szynuś. O właśnie, muszę robić rozpierduchę. Rozpierduchę na śniadanku. Dobra, czyli spoko. Szczęśliwy zwycięzcy dzisiejszych rewizji, cwany lis i Szynuś. O, Szynuś, popatrz, normalnie chyba szukają twoich kotletów ogólnie, bo widzę, że cały czas, kurde, ktoś przeszukuje ci cele. Bardzo spoko, Janusz. Masz 4 pilniki. No Janusz, mistrz pilników po prostu. Widzicie, Janusz powinien być ja pilnik w tym wypadku. O Boże, ja pilnik. Dobra. Spoko. Janusz, ty pilnik, czyli co? Czyli czekamy, aż oni tutaj ogarną. Pójdziemy od razu na... O, mam pomysł. Oczywiście, że się będą pluć. Mam pomysł, że może jeszcze trochę poćwiczę, bo pójdziemy na jedzenie, prawda? Jest śniadanie, muszę też odwrócić uwagę na śniadaniu. Dobra. 4 podniesienia, to zawsze coś. Jeszcze przejdę przez tutaj, proszę bardzo. O, proszę bardzo, jeszcze rzucam sobie zmęczenie. Szybko coś jemy i zaraz ktoś dostanie w łeb. Jeszcze nie wiem kto. Kto mnie najmniej lubi? Siergiej mnie Gadżet mnie najmniej lubi. Dobra, czyli trzeba będzie tutaj po prostu pogadać z gadżetem. Cześć, gadżet! Okej, odwróciłem, wyświadczyłem przysługę dla Szynuś. Nie pierwszą, nie ostatnią w życiu, prawda? Ho, ho. Dobra, dostałem w łeb, standardowo, nie mogę się to skończyć inaczej, już drugi raz dostaję po ryju. Każdego dnia dostaję przynajmniej raz. Środki medyczne, dobra, tu jest czerwona kłódka potrzebna, a raczej czerwony klucz. Tu jest drugi zestaw. Drugi zestaw tych, no. Stanowisk. Roboczych. Nie jest to roboczych, tego stanowisk. Raczej cel więźniów, agentów, szpiegów, czy innych Zbigniewów. Dobra. Biorę jeszcze raz miotłę. No i szukamy brudu. Powiem wam szczerze, ten brud mi nie wpadł w oko. <laughs> Mówiąc dosłownie. Tu był jeden brud, pamiętam, ale bruda już nie ma. Tutaj pamiętam, że był brud, więc może zdążę w końcu ogarnąć pracę jakąś konkretną. Trzeba będzie kogoś wypierdzielić ze swojej roboty, bo praca sprzątacza jest strasznie, strasznie żmudna, mało płatna i w ogóle do dupy. Się nie nadaje po prostu do niczego. Dobra, tu nikogo nie widzę. Wyszedłem z karceru. Po prostu powiem ci, podziwiam cię, chłopie. Cześć, Szynuś. Piona. Dobra, tutaj jest jakiś brud gdzieś. Zrobimy sobie kółko. Uuu, tutaj są... O, proszę, tu był brud. To był mister... No, fuck. Mam jeszcze niecałe 2 godziny na to, żeby znaleźć trzeci brud, gdzie on tutaj się znajduje. Tu są karcery, no właśnie, czyli izolatki. Izolatki, podobne do mej matki. Nie, dobra, to suche było znowu. A właśnie, a propos suchego, to może czas przeczytać kolejny dowcip. Kolejny dowcip dnia, suchar dnia, a raczej suchar odcinka. Więc uwaga, uwaga. Co robi szpieg u zegarmistrza? Szuka wskazówek! <laughs> Po prostu te suchary mnie gniotą. Tym razem pranie wyschło w Burgundii, prawda. Także mamy trzeci brud. Yeah, znaleźliśmy trzy brudy. Wielkie trio złamaną ręką musiał zbierać zęby z podłogi. Współczuję. Dobra, czyli co? Mamy zrobioną robotę. Cicho! No przecież nic nie mówię, dobra, już nic nie mówię, spoko. Dobra, bo już mi się znudziło milczenie. Słyszałem, że Szynuś jest kapusiem. I powtórz jeszcze raz, Janusz! To dostaniesz po prostu centralnie w swojego ostatniego zęba. Tu jest brud, muszę pamiętać, że teraz brud jest tam. Brud jest tam, popołudniowy apel. Dobra, ale jeszcze tu pocisnę ze dwa powtórzenia, bicepsy trzeba ćwiczyć, kurde. Mam dopiero 25 punktów zdrowia, to jest połowę zdrowia, które mogę mieć maksymalnie tutaj. Dobra, poćwiczyliśmy, jest spoko. I zesuwamy na apello. Dzień dobry, Decker. Pomocnik Krokiet był tak miły, że wprowadził mnie niedawno w zasadzkę. Jezu, to tylko bicie mordy, nie mogę, że możecie mi zlecić jakiś zadań typu znajdź mi papier toaletowy, to byłoby fajne. Przeszukanie w celi. Decker i gadżet. Spoko. 00 lama. Szynuś rozkazał swoim ludziom z zewnątrz, żeby nękali moją rodzinę. Chcę, żeby dostał lanie. Zgadnij, co ci odpowiedziałem, chłopie. Dobra, Janusz, gadżet nie ma gadżetów, ma instrukcję, ale ja wszystkie rzeczy znam. Czyli, żeby było ciekawe, te nowe więzienie nie wprowadziło żadnej nowej instrukcji robienia przedmiotów, mówiąc dosłownie. Kolejny minus, moim zdaniem, jeśli chodzi o te nowe DLC. Nie mamy nowych rzeczy do robienia. Nie mamy, coś jeszcze wcześniej wymieniałem, czego nie mieliśmy w poprzednim odcinku. Kolacja! Odwrócić uwagę na kolację. Spoko, czas wolny. Bardzo mi się to podoba. Tu jest jakiś ekranik, telewizja kablowa. Po prostu. Można by pójść do kuchni, można by pójść jako stolarz, tak? Niestety trzeba by obić mordę i spowodować, żeby... Przepraszam bardzo, Decker jednak długo przy tej rzeczy, przy której siedzi, nie siedział. Dobra, tu jest chyba stolarz, bo pojemnik na meble. Dobrze, czy rzeczywiście muszę przejść chyba przez wszystkie roboty. Dobra, tu jest drugi syf. Czyli jeden syf jest w biblioteczce, drugi syf był chyba w kuchni, to już wiem, gdzie są dwa syfy. Przy okazji mogę obczaić, gdzie jest trzeci syf, na przykład, nie? Zwiększam swój intelekt, oczywiście czytając. I przy okazji zastanawiam się, czy ja tu cokolwiek mogę robić jeszcze, kurczę. W tym momencie, na razie oprócz budowania statystyk i zbierania przedmiotów, które mogą mi się przydać, nie za bardzo. Przede wszystkim będę musiał obić mordę, albo przynajmniej nie pozwolić jakiejś osobie prawdopodobnie... Nie pamiętam, kto tam był w tej stolarni, albo w jako... Chyba w kuchni nie widziałem żadnych hintów, więc chcę bezpośrednio dostać pracę w stolarni. A żeby tam się dostać, muszę sprawdzić, kto tam był. Kto tam był. Tutaj ci strażnicy mają nierówno pod sufitem. Może dlatego, że sam sufit jest nierówny? <laughs> Szczerze wam powiem, naprawdę jest bardzo sucho, bardzo suchy klimat jest w tej jaskini, a powinno być wilgotno i to jest dziwne. Cześć Szynuś, co tam? Ta menda mnie oszukała. Która? To spiorę jej gębę. Nie będzie wiedziała, którędy wciskać jedzenie podczas kolacji. O, a propos kolacji. Mamy jakiś cwany list, ma quest. Pigułki na scenę to mój talizman. Janusz! Janusz! Po prostu Janusz biznesu zabrał ci talizman w postaci pigułek nasennych. Fajny masz talizman, bro. To lepsze niż rolka papieru, co się zdarzało. Dobra, czyli syfa mamy w bibliotece, syfa mamy w kuchni, muszę o tym pamiętać przy następnym dniu. 00 lama, nie chciałem cię wywalać ze stołu, 00 lama. Dobra. A czy to jest kolacja? Muszę obić mordy przy kolacji. Czy przyszedł już gadżet? Bo gadżet mnie nie lubi. To akurat idealny mój cel. Tiriri. Oczywiście Szynuś osiadła obok, nie dziwię się. Dobra, gdzie jest gadżet? Dobra, Abelard, trudno, sorry. Okej. Wykonałem, prawda, co miałem wykonać. Sorry, Abelard. Ciekawe, czy Abelard Giza, czy niekoniecznie. Dobra, wypocząłem. Czas na ćwiczenia. No i teraz muszę zdążyć, kurde. Zdążyć do sztangi. Siema, pomocniku Skarpeta i pomocniku Azazel. Pomocnik Cielak. Pomocnik Cielak tutaj. Jeszcze cię ktoś wydoi i będziesz miał dopiero, chłopie. Ho, ho. Dobra, gdzie tu jest ta siłowna? Trzeba pakować byczki. Janusz. Janusz, czekolada, prześcieradło, zestaw skarpetowy. Uuu. Tyryryryry. Siep. Czekolada, szczoteczkę wezmę. Prześcieradło mam tam. Czekolada może się przydać. Gadżet. Ja ciebie nie lubię, gadżecie jeden. Okej, dobra. Zestaw skarpetowy. Będzie miał teraz, będzie moją bronią. Obecną. Choć jak mnie zleją mordę, to i tak to stracę. Chwilowo nie chcę nic trzymać nielegalnego. To jeszcze nie jest ten moment, kiedy chciałbym nielegale trzymać. W każdym razie będę musiał zacząć poszukiwać przedmiotów, które pozwolą mi, moi drodzy, móc sobie przenosić niebezpieczne przedmioty, czyli muszę zdobyć torbę na kontrabandę przede wszystkim. Muszę zdobyć taśmy, to też inna rzecz, prysznice, dobra, jeszcze też pociskam. I trzeba sobie zacząć robić podkop, ale podkop głównie po to, żeby móc gdzie trzymać nielegale, prawda? No bo w sumie to jest chyba jedyne miejsce, gdzie mogę te nielegale trzymać. Ale jak nielegale zdobędę poza celą, to tam są przecież właśnie te cholerne bramki. To nie jest fajne, mieć te bramki w tylu miejscach. Kurde. Już jestem, nie krzyczcie na mnie. <laughs> Szynuś się dobrze kamufluje. Szczególnie będąc nago pod prysznicem. Gadżet to złodziej, lekarstwo jest chwilowo u niego. Odbierzesz mu? Tylko pytanie, czy jest... Czy u niego w celi, czy przy nim? Nie wiem. Znowu się leją. Ktoś się tu leje znowu ze sobą. Siergiej. Odwrócić uwagę przy śniadaniu. To chyba moje główne zadania będą. Odwrócić uwagę, po prostu. Temperatura wody jest idealna. Dobra, Abelard. Sztuczne, zdobione jajko. Czy to jest jakiś nowy przedmiot, który kompletnie jakby nie widzę, żeby miał jakikolwiek sens? Nie mogę też okraść go przy wszystkich. Jesteś niewinny? Tak jak my wszyscy.
Albert. Sorry, Abelard. W ogóle kieszeni Janusz, czyli tu ich jest dwóch. Dobra. Sztuczne zdobione jajko, lekarstwo biorę. A co ma Abelard? Zegarek, książka i pigułki nasenne. Zegarek i książka. No trudno. Wydaje mi się, że pójdę teraz do swojej celi i zrzucę, co tu mam, bo mam trochę zabawek. Wszystkie na szczęście legalne. Może miotła jest mi średnio potrzebna teraz. Dobra, dalej jest brudno tutaj? Świetnie, dobra, to wiem, gdzie jest brudno. Lecim na Szczecin! Dzień dobry. Czyli tak, zrzucamy te wszystkie rzeczy, ale biorę ze sobą pastę do zębów, ponieważ będę mógł w ten sposób zakitrać. Proszę bardzo. O! Mam 30 sekund nieaktywne. Uuu. Można przechodzić między tymi dwoma celami. Spoko, co to jest? Abelard. To jest biurko Szynuś. <gasps> Okej, dobra, Szynuś, muszę sprawdzić, co masz w środku. Biorę ci pastę do zębów, bo ona mi się przyda, a resztę ci zostawiam. Nie ruszam. Dobra. Okej. Pasta zębów jest do użytku, ponieważ tylko jest dwukrotnego użytku faktycznie. Siergiej. Ach, grzebień, nóż. Oczywiście biorę pastę. Wezmę też książkę, niech będzie. Dobra. Dzień dobry. Zhakowana kamera. Biurko Papyrusa. Papyrus. Beczka penarium. Nie mam pojęcia, co to jest beczka penarium. Biorę. Ponieważ nie mam pojęcia, co to jest, tak? Nie biorę pasty do zębów. O właśnie, widzicie? Tutaj jest jakieś przejście między jedną a drugą wentylacją, ale to tyle. Papyrus sobie właśnie tutaj łazi. Dobrze, że nie zauważył, że coś mu robię w biurku. Pyk! Dobra, wyłączyliśmy kolejną kamerę. 00 lama. Gadżet tu łazi. Ogłuszające pióro! Uuu! Ogłuszające pióro. To coś ciekawego. Ogłuszające pióro, to jest nielegal. Dobra, biorę ten nielegal. A to oznacza, że muszę bardzo się pilnować teraz. Dobra. Mam trochę nielegali, na szczęście nielegale znalazłem u siebie, więc jest spoko. Będzie problem z przenoszeniem nielegali poza. Dobra, zostawiamy to wszystko w sumie. Też nielegal mam pierwszy, muszę uważać przy przeszukiwaniu. Pasta do zębów! Tyry, tyry, tyry. No, niech będzie na razie tu. Dobra, z pastą powinienem zawsze chodzić. Bo nie wiadomo, kiedy pójdę gdzieś, gdzie będę musiał wyłączyć kamery. Wszystkie kamery powłączane, jak widzicie. Na chwilę. Dobra, wieczorny czas wolny, cicho, nic nie mówię, kurde, przestań mnie cichać. Papyrus, co masz ciekawego? O, któż tu leży? Szynuś! Kto ci to zrobił? Szynuś! Dobra, gwoździe zabieram. To zabrałem gwoździe. W sumie chciałem talk, więc spoko. Przyda mi się talk, sorry, Szynuś. Dobra, czyli co? Wieczorny czas wolny, cały czas to... Chyba zwiedziłem wszystko, co mogłem, także nie ma pustych przebiegów. Czas ćwiczyć. Papyrus! Oczywiście, że mi się nie klikasz. Dobra. Powiem wam szczerze, strasznie irytujące, że oni do tej pory nie zrobili tego, że te rzeczy się po prostu nie klikają. Irytujące! Tyle czasu. Pracują nad DLC-kami, nie potrafią poprawić jeszcze błędów, które są w tej grze. Naprawdę, to aż tak ciężko? Ech.
Dobra, ćwiczymy oczywiście bicepsy, musimy też ćwiczyć mózg, ale to w późniejszej kolejności, teraz będzie... Dobra, muszę być na wieczornych apelach, bo przecież nie wiem, czy przypadkiem teraz nie będą mi sprawdzać celi. Muszę się stawiać na każdej apeli, bo mogą sprawdzać mi celi. Jestem genialny, jestem geniuszem deklinacji po prostu. Żyletka! Spoko, żyletka to jest coś, co mogę ci załatwić. Choć to może nie być trudne, nie może nie być łatwe. Żyletka? A teraz nagle wszyscy chcą żyletki? Nie. Nie będzie żadnej żyletki. Okej. Cele. Szynuś i Blaszka. Czy oni mają jakiś po prostu schizę? Czy oni muszą nam ciągle sprawdzać cele? Pogięło ich! Widzisz, słyszysz, Szynuś, co tu się w ogóle dzieje? W ogóle jakaś opcja! Podryw na młodego chłopca! Papirus rozkazał swoim ludziom z zewnątrz, aby nękali moją rodzinę. No cóż, no. Powiem ci tak. Kości zostały rzucone! Ho, ho! I tyle w temacie. Czyli co? Zmykamy do celi. Może nie być łatwo. Zobaczcie, te cele w ogóle jeszcze, te kamery jeszcze nie działają, żeby było ciekawiej, a napisane było, że 30 sekund. Dobra, nie chcę tam wchodzić, bo zaraz nie wyjdę. Miał być 30 sekund, 30 sekund dawno minęło. Nie wiem, czemu te kamery są, może aktywne są na dłużej. Może to jest magiczna pasta po prostu. Powiem wam tak. Po prostu nie zdążyłem. <laughs> Po prostu nie zdążyłem wyjąć, bo się zająłem sprawdzaniem kamer. Nie zdążyłem, kurza mać, wyjąć sobie długopisu z biurka. I co? Mamy dzień piąty teraz. No do dupy, powiem wam szczerze, no. O, bez sensu. Mamy dzień piąty i niezapisaną grę. Cudownie. Nie no, tak nie może być, moi drodzy. To się nie może, tak po prostu być nie może, no. Drugiego dnia już dałem się złapać na takiej głupocie. Naprawdę, ale lama. No ale nic to, moi drodzy, na pewno nie będę chciał lecieć z dniem piątym, na pewno nie będę się godził na to, żeby mnie, kurczę, gra aż tak bardzo rujnowała, także po prostu załaduję sobie save'a, prawda, tak jak zwyczaj robię. Gra obciążenia, czy chcesz czytać grę od ostatniego przebudzenia, ale gra obciążenia, więc w ogóle mega spoko. Tak, oczywiście, że chcę. Wracamy do początku dnia drugiego, ale nie będę tego wam pokazywał, zobaczycie tak naprawdę, jaki jest efekt moich poczynań z dnia drugiego, być może już bez żadnej lamy. Już zobaczycie w dniu trzecim, także ja tu idę oczywiście dalej ten dzień wykonać, od początku do końca, a my widzimy się w następnym odcinku, także wielka piona, cześć!